Dzień dobry. Chcesz, żeby Twoja strona internetowa wyglądała profesjonalnie już od pierwszego spojrzenia? Kluczem jest baner. Pierwsze zdjęcie, które widzi użytkownik. To ono robi pierwsze wrażenie na Twoich klientach. W tym filmie opowiem o czterech zasadach, które pomogą Ci wybrać idealne zdjęcie, a także pokażę, skąd brać legalne materiały i jak je optymalizować, żeby strona była szybka i przyjazna użytkownikom. Stawiaj na zdjęcia poziome i wysokiej jakości. Optymalna szerokość to minimum tysiąc dziewięćset dwadzieścia pikseli. Dzięki temu obraz będzie ostry nawet na dużych ekranach. Unikaj zdjęć w niskiej rozdzielczości, bo to od razu psuje efekt profesjonalizmu. Dopasuj zdjęcie do barw swojej strony i logo. Jeśli Twoja witryna ma stonowane kolory, wybierz zdjęcia spokojne, nieprzesycone kolorami. Dobrze dobrana fotografia powinna współgrać ze stylem strony i wzmacniać identyfikację marki. Nie korzystaj z Google Grafika ani z przypadkowych stron. Zamiast tego skorzystaj z darmowych i legalnych banków zdjęć, takich jak pexels kropka com czy pixabay kropka com. Masz wtedy pewność, że używasz materiałów zgodnie z prawem. Pamiętaj, nawet najładniejsze zdjęcie nie może być za ciężkie. Przed wgraniem skompresuj je w narzędziach takich jak tiny J P G kropka com czy squash kropka app. Dzięki temu Twoja strona będzie działała szybciej i będzie lepiej oceniana przez Google. A może zamiast zdjęcia w banerze warto użyć filmu? Krótki, dobrze zoptymalizowany materiał wideo w formacie M P cztery może przyciągnąć uwagę i wyróżnić Twoją stronę na tle konkurencji. Pamiętaj tylko, żeby film był lekki i nie spowalniał ładowania strony. Najlepiej, jeśli będzie odtwarzany bez dźwięku i w pętli. Podsumowując, wybierz dobrej jakości zdjęcie lub film, zadbaj o spójność kolorystyczną, korzystaj tylko z legalnych źródeł i pamiętaj o optymalizacji. Jeżeli chcesz być na bieżąco z najnowszymi treściami, pamiętaj o subskrypcji kanału i zostawieniu łapki w górę. Dziękuję.